dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent klientów pewnie nigdy by tego nie zauważyło, ale ja mam to szczęście, że urodziłem się dociekliwy i zauważyłem, że... Na początku pomyślałem sobie, że taki temat jak ten zdarza mi się raz na dziesięć lat i koniecznie muszę nagrać o tym film. Prawda okazała się być jednak nieco inna, o czym dowiemy się za chwilę. Krem do depilacji veet, pojemność czterysta mililitrów. Koncepcja tego filmu jest brutalnie prosta. Mam tutaj nowiutkie opakowanie kremu do depilacji veet, zaplombowane, zafoliowane. czterysta mililitrów, duża pojemność. Mam też zlewkę z wodą, w której jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Mam też puste opakowanie po kremie do depilacji veet o pojemności czterystu mililitrów. I tutaj płynnie przechodzimy do clou tego filmu, które jest dla mnie niesamowicie fascynujące. Bo okazuje się, że te dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody nie mieści się w butelce po kremie veet o pojemności czterystu mililitrów. Butelka pełna, przelana, a mi zostało jeszcze nawet jakieś czterdzieści mililitrów wody. Co tu się stało?
Co to się stanęło?
Okej, co tu, co tu się stało? Przede wszystkim zadajmy sobie pytanie, jak to jest możliwe, że w butelce, która ma wyraźnie z dwóch stron podaną pojemność czterysta mililitrów, zmieściło się dwieście mililitrów cieczy? Ja sprawdziłem to trzy razy i nie chcę być inaczej. Jak to możliwe? Co tutaj zaszło? To ja Wam za chwilę pokażę. Sekret tkwi w tej różowej butelce, bo w tej różowej butelce znajduje się woreczek z cienkiego plastiku, w którym ja na tą chwilę zmieściłem dwieście mililitrów wody. I pozostaje mi jedynie sprawdzić, ile kremu do depilacji faktycznie mieści się w tej czterystumililitrowej butelce. Mam tutaj pustą miarkę i muszę to po prostu teraz przepompować. I też na jednym ujęciu, które oczywiście przyspieszę, żeby lepiej się oglądało. Trochę męczące, nie powiem. Koniec kremu. Jest go, a jest go tyle. trzysta mililitrów. Ale jeszcze chwila, ponieważ butelka, mimo że, mimo że już pusta, pompka już nic nie pompuje, zabezpieczona jest przed jej otwarciem. Ale dlaczego właściwie? Pompka sięga do połowy butelki, a więc tam jeszcze musi coś być. Może to jest to brakujące sto mililitrów, prawda? No, no na to bym liczył jako klient, że tam jest moje brakujące sto mililitrów.
Jak widzicie, proces pozyskiwania swoich brakujących mililitrów kremu do depilacji jest prosty, łatwy, szybki i przyjemny. Tutaj musi być moje brakujące sto mililitrów. Ja już tego nie mogłem wypompować. Ja tego nie mogłem w żaden sposób wyciągnąć. Mogłem to zrobić jedynie rozbierając zewnętrzną butelkę. Czy tutaj będzie moje brakujące sto mililitrów kremu do depilacji? Liczę na to, że tak. Może więcej nie wycisnę. Wewnętrzny pouch jest pusty. Uklepię teraz krem do depilacji. I co się okazuje? Co się okazuje? Że jest go prawie czterysta mililitrów. Rozwiązanie tej zagadki okazało się być dużo prostsze niż myślałem. W butelce czterystu mililitrowej jest ta wewnętrzna, elastyczna buteleczka, która pod wpływem podciśnienia wywoływanego pompką kurczy się do takiej postaci. I w tej postaci faktycznie mieści się dwieście mililitrów wody. Ale gdyby tą butelkę napompować, bo w procesie produkcji ona jest pompowana kremem, to będzie miała tych mililitrów czterysta. No nieźle. Osoba, która dała mi pustą butelkę po kremie veet, powiedziała, no pompuję, pompuję i nic nie leci, a na dole ewidentnie coś jest, a butelki otworzyć nie można. Marku, zrób coś. Co jeżeli rurka sięgałaby do dna? Jakby to sprawdzić? Na przykład przy użyciu takiego mydła w płynie o pojemności czterystu mililitrów, którego pompka sięga do samego dna. Co się stanie, jeżeli ja opróżnię to mydło w płynie z zawartości i naleję tutaj naszego kremu veet, dokładnie czterysta mililitrów? Czy pompka, która sięga do dna, będzie w stanie wypompować cały krem? A zatem, czy da się to zrobić? I wiem, że chcecie to usłyszeć, bo dawno nie było. Sprawdźmy to. Jak widać, skok tej pompki jest dużo mniejszy niż skok pompki oryginalnej, więc to pompowanie będzie trwało znacznie dłużej. dwieście mililitrów za nami. Zostało już naprawdę niewiele, a wiecie skąd to wiem? Bo butelka jest przeźroczysta. Koniec pompowania, więcej z tej butelki już wypompować się nie da. A udało mi się wypompować trzysta siedemdziesiąt mililitrów kremu. Jeżeli wy jeszcze nie pogubiliście się, o co tutaj tak naprawdę chodzi, no to jesteście inteligentni. trzysta siedemdziesiąt mililitrów wypompowane z tej buteleczki versus y, moja teza, że z tej buteleczki da się wypompować tylko trzysta.
Mamy dopiero dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a już zanotowałem pierwszą, a, pierwszą przerwę w dostawie. To znaczy leci więcej powietrza. O, czekaj, złapało. Dobra. Zauważyłem przypadkiem, że im bliżej końca kremu, tym pompka dłużej wstaje. Ona cały czas się podnosi, to znaczy, że ona cały czas zasysa jednak tą wolną przestrzeń. I to może być klucz do działania tej pompki, bo cały czas pompuje. I z tej butelki też nic więcej nie wypompuję i też jest trzysta siedemdziesiąt mililitrów kremu. Ten film nie ma sensu. Za to mam teraz w opór kremu do depilacji. I jakbyście mieli jakiś pomysł, co z nim zrobić, to proszę bardzo, komentarze są wasze. Nie wiem, wydepilować mamuta. One nie żyją. Tak jak ten